Jak pani udało się w dobrym zdrowiu dożyć setnych urodzin? Musi pani mieć jakiś sekret. No wie pan, ja raz w roku robię sobie taką specjalną alkoholową terapię szokową. O, to bardzo interesujące. A ile pani wypija tego dnia alkoholu? Staruszka uśmiecha się tajemniczo i odpowiada: ależ skąd, panie doktorze? Tego dnia akurat w ogóle nie piję. Wraca grabarz po całym dniu pracy do domu. No ledwie na nogach stoi, taki zmęczony. Siada w fotelu, wzdycha, a żona do niego podchodzi i pyta: Stefciu, co ty taki wykończony? Ile ty miałeś dzisiaj tych pogrzebów? A on jej odpowiada: wiesz co, kochanie, tylko jeden. Żona zdziwiona dopytuje: jeden? To dlaczego jesteś w takim stanie? Grabarz na to: a bo chowaliśmy naczelnika urzędu skarbowego. No i co z tego? Pyta żona. Ano to, że jak tylko go zakopaliśmy, to takie brawa się zerwały, że musieliśmy bisować 7 razy. Pewna kobieta zmarła i poszła do nieba. Gdy przywitał ją święty Piotr, usłyszała przerażający krzyk. Patrzy, a tam aniołowie wiercą jakiejś pani dziurę w plecach, żeby jej przymocować skrzydła. Chwilę później znowu słyszy krzyk, tym razem mężczyzny. Aniołowie właśnie wiercili mu dziury w głowie, żeby zamontować aureolę. Kobieta przerażona podbiega do świętego Piotra i mówi: proszę, ja nie chcę iść do nieba. Gdziekolwiek, tylko nie tu. Święty Piotr spojrzał na nią i zapytał: to co, chcesz iść do piekła? Przecież tam są najgorsze gwałty. Na to kobieta odpowiada: nieważne, przynajmniej mam już do tego odpowiednie dziury. Sub i łapa, póki jeszcze masz wszystkie dziury fabryczne. Pieniądze z pierwszej komunii to jest swego rodzaju piramida finansowa. Dostajesz koperty od całej rodziny, od cioci, od wujka, od babci. Czujesz się jak milioner, planujesz, na co to wszystko wydasz. A potem? Potem przychodzą rodzice i mówią: daj, my ci to schowamy, żebyś nie zgubił. Odzyskujesz dopiero, kiedy twoje własne dziecko idzie do komunii. To jest cykl, który nigdy się nie kończy. Pamiętasz? Daj suba, to nie boli. Znacie to uczucie, kiedy budzicie się rano po imprezie i stajecie przed najważniejszym wyborem dnia? Śniadanie. To nie jest zwykły posiłek. To jest operacja na otwartym organizmie. Śniadanie na kacu jest jak przeszczep. Albo się przyjmie, albo organizm odrzuci. Idzie sobie czerwony kapturek przez las, zbiera grzybki, śpiewa wesoło. Nagle zza krzaków wyskakuje wilk, patrzy na nią groźnie i mówi: ha, mam cię, kapturku, a teraz pocałuję cię tam, gdzie jeszcze nikt cię nie całował. Kapturek stanął, popatrzył na niego zamyślony, podrapał się po głowie i po chwili namysłu odpowiada: chyba kurwa w koszyk. Zostaw lajka, zanim wilk pocałuje cię w jajka. Albo w koszyk. Chcesz kolejny? Zostań tu chwilę.